Język niemiecki jest po prostu bardzo, bardzo precyzyjny i daje doskonałe informacje. Na przykład, kiedy Państwo widzą kogoś takiego jak ja, to po polsku to się nazywa pianista. A po niemiecku znacznie dokładniej Klavierspieler. No jest różnica. Widzimy na przykład w nauce zwierzę, kangur. Po polsku mówimy kangur. To jest bez sensu, wiadomo, że kangur. A Niemcy mówią precyzyjnie. Zwierzę z torbą, Beutelratten. No i dalej, na przykład jak się takiego kangura złapie i schowa do pojemnika, po niemiecku pojemnik nazywa się Koffer, to taki pojemnik z kangurem w środku to jest precyzyjnie Beutelrattenkoffer. Ale kangur mógłby się udusić, więc najlepiej jakby pojemnik był przewiewny, zrobiony z plecionki, która po niemiecku nazywa się Lattengitter. W takim wypadku pleciony pojemnik dla kangura to jest Beutelratten Lattengittenkoffer. Zresztą nie tylko w naukach przyrodniczych, ale proszę mi wierzyć, w naukach antropologicznych to jest jeszcze ważniejsze, bo na przykład badamy taką kulturę Hotentotów, po niemiecku Hottentotten. I tam są społeczność, rodzina, jest matka hotentocka na przykład. Po niemiecku Hottentottenmutter. No i ta matka może mieć syna, ale syn się nie udał. Jąka się, jest głupi. Głupi jąkała po niemiecku nazywa się Stottertrottel. A hotentocka matka głupiego i jąkającego się syna nazywa się po niemiecku Hottentotten Stottertrottelmutter. No i to wszystko byłoby w porządku, gdyby nie fakt, że w każdej społeczności są osobniki niegodziwe. Na przykład morderca po niemiecku nazywa się Attentator. Nie daj Boże, jak taki morderca zabije akurat hotentocką matkę głupiego i jąkającego się syna. Bo wtedy taki morderca hotentockiej matki głupiego i jąkającego się syna nazywa się po niemiecku precyzyjnie Hottentotten Stottertrottelmutter Attentator.
No i to przez chwilę było groźnie, ale proszę się uspokoić, bo historia kończy się szczęśliwie. Hotentoci nie są w cienie bici, łapią mordercę. Złapany jest, dzwonią po policję, żeby przyjechała. Policja tylko mówi, to go przetrzymajcie przez chwilę, przyjedziemy, odbierzemy. Także nie ma problemu. Do tego celu przetrzymania mordercy najlepiej nadaje się pleciony pojemnik na kangury. Tyle, że wtedy siedzący w plecionym pojemniku na kangury hotentocki zabójca matki głupiego i jąkającego się syna nazywa się po niemiecku Hottentotten, Stotte, Trottelmutter, Beuter, Ratten, Latten, Gittenkoffer, Attentator.